Siema, ziomki, ziomale, witam xantora na kanale w filmie zakończeniowym sceny zadań w piątek. Czekajcie, już nawet nie wiem, który to był dzień miesiąca, ale dzisiaj jest piąty styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mamy środę, a w piątek, który już był, zaczęła się scena zadań. No i ja chciałem sobie tą scenę zadań zakończyć, tak? Czyli pierwszy element tego filmu to będzie scena zadań. W drugim elemencie tego filmu chcę sobie zobaczyć, jakie awatarki sobie udało mi się kupić. I trzeci element tego filmu, żebyście już wiedzieli, to będzie, że sobie pokrzyżuję jakieś kwiatki na wyspie. No, tutaj widzę, że nawet nie podbierałem jeszcze, e, kufrów. Sobie odbiorę później, nie ma co, nie ma co się palić. Jest godzina po dwudziestej pierwszej. No i zostało właściwie dwa dni do zakończenia tej sceny zadań. Dzisiaj nie wchodziłem na tą scenę, żeby zobaczyć tak jak pierwszy raz się wchodzi. No i pyk, odbieram nagrodę. E, dodatkowo te prezenty, które tutaj, e, wpadają, to nie wiem, nie wiem co to właściwie. To, to się chyba raz, raz dziennie dostaje też taki prezent, który tutaj w prezentach też się ma, czyli warto zaglądać do tych prezentów tutaj i odbierać sobie, fajnie. No i zacznę robić. O, było zadanie tutaj na, mor-, na morskiej przepustce, otwórz scenę zadań. Jeszcze mam odbierz srebrny kufer misji dnia. Fajnie, mogę sobie obrać, nie, odbier-, odebrać niebieskie żetony i sobie zagram jeszcze trochę tą scenę zadań. Mam osiemnaście łopat, siedem sani, dwadzieścia dziewięć bomb, no bo te bomby to nawet nie ma na co. Mam tak dużo bomb, że mogę sobie po prostu swobodnie nawet ją tutaj tak trochę zmarnować. Akurat była potrzebna, bo bomba rozwala to, co, to, co się nie da. No i fajnie. O, tutaj też mogę sobie bombę puścić, bo też jest jakiś znak zapytania. Fajnie. Pyk. Eee, hmm. O, zrobię sobie tak, że tutaj sobie puszczę sanie. E, tutaj pięknie bombę. O, i trochę lipa, bo patrzcie, mam teraz ten pług śnieżny, ale nie ma on za, on za bardzo co rozwalać i sobie nazbieram. O, lipa. Eee... Dobra, zużyję dwie łopaty na to. Trudno. I teraz... O, najlepiej sanie puścić w takim momencie, że tutaj jest dużo takich punktów. O, kichanie mnie kręci. Masakra.
Ale mnie kręci w nosie. Ojejku, jejku, jejku. No i fajnie. I tu sobie pójdę. Tu sobie pójdę. Tu sobie pójdę. Tu sobie zawędruję. Ale mnie kręci to kichanie. Masakra. Wyobraźcie sobie, jak mnie teraz kręci w nosie. <laughs> No i pięknie. Tutaj nawet nie ma sensu puszczać sani, bo przez te kołki to się nie przekopie. O, tutaj sobie puszczę pięknie, bo zazwyczaj na tych lodach coś wypada. Sobie wykorzystam te łopaty, te bomby najlepiej. Mam tych bomb za dużo po prostu. Pyk. Szkoda, że bomba nie rozwala tych kołków, nie? No ale sobie tutaj wykorzystam pięknie bombę. Pyk. Pyk. No tutaj trochę bomba mało, słabo wykorzystana. Ale sobie też wykorzystam bombę. O, tutaj bomba nawet musi być wykorzystana, żeby ten prezent odebrać. Pyk. Dodatkowo dostaję... Ile tu się dostaje? siedem łopat, trzy bomby, trzy sanie i osiem dzwoneczków, czyli główna nagroda. No to jeszcze mogę trochę pograć. Fajnie, fajnie, fajnie. Im dalej, tym widzę, trudniej tak jakby jest, nie? No powiedzmy, że zmar- trochę zmarnuję te sanie, bo tylko na ten dzwoneczek one będą wykorzystane. Pyk. Pięknie tutaj bomba. I wy-, wykorzystam jedną rzecz, zużyję, wykorzystam i już nie będę wykorzystywał reszty, bo naprawdę dużo musiałbym mm, robić, wykorzystywać tego wszystkiego. Zużyję łopaty powiedzmy do końca i już nie będę grał dalej, nie? Czekajcie, tu sobie puszczę bombkę. Tu sobie jeszcze puszczę sanie, bo dwa dzwoneczki. Fajnie. Tu sobie puszczę jeszcze... E... O! Łopatę jeszcze dostanę, czyli bombę. E, trzy łopaty. Fajnie. Pyk, jeszcze można za friko trochę, trochę dojść. Pyk, pięknie. No i sobie powiedzmy, tutaj już bombę wykorzystam. Pyk. O! Pług śnieżny jeszcze. Czekajcie, to kupię trochę, trochę łopat. Z sześć. Sześć łopat za talary. Sobie zawędruję trochę do przodu, żeby ten pług śnieżny był wykorzystany w stu procentach.
No i można odbierać główne nagrody. Fajnie. Sru tu, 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 tu. Trochę dzwoneczków wleciało. Fajnie. No i mam czterysta trzydzieści dzwoneczków nazbieranych, powiedzmy, przez te sześć dni. No i idę oczywiście, pyk. Główna nagroda to jest taki pingwinek, ciekawski pingwinek. Kupuję, pyk. Drugie to jest lodowy tron. No i sobie kupię na razie jeden. Nie wiem, czy jest sens kupować dwa. Kupię sobie też awatar pingwina. Kupię sobie też ramkę. No i fajnie by było kupować super konewki, ale sprawdzę też ten pakiet, co z tego wypada. Kupię sobie dwa takie pakiety. No i fajnie by było pograć jeszcze super konewki pozdobywać, nie? Dobra, a teraz oczywiście odbieranie głównych nagród. Tutaj już sobie zasiałem karmelowe jabłuszko, niedawno przed nagrywaniem. No i pyk. Przechodzę do nowych oczywiście. Ciekawski pingwinek. Proszę bardzo. Tak wygląda. Już teraz w nowych nie będzie chyba. To trzeba przejść tutaj. I jest lodowy... To... A, to jest tutaj. Do domu Darka. Pyk. No i to daje punkty. Tylko czy to w ogóle mi dodaje punkty? Daje piętnaście punktów. No to bardzo dużo. To bardzo dużo. Czyli jak dwa takie, dwa takie krzesełka postawię, to mi dodatkowo dodadzą punkty. Czyli warto sobie wejść tutaj i kupić taki drugi... Aha! <laughs> No dobra, tylko sto punktów muszę nazbierać jeszcze. Jeszcze mam jutro czas pograć sobie. Nie wiem, czy dzisiaj będę grał. Więc warto, warto lowy, lodowy tronik kupić sobie jeszcze. No a tutaj oczywiście jeszcze jest, yy, czekajcie, ramka i gdzieś awatar powinien być. <laughs> No to to zawsze mnie zastanawiało. Tutaj nie odebrałem podstawowych uszu, uszu jakiś. Nie chcę tego otwierać. I gdzie ten awatar? Czy ja go już odebrałem, czy nie? Już nie odbierałem awataru. Właśnie to zawsze nie wiem, gdzie to jest tutaj w tym miejscu. Może mi się już odebrał. O, jest, jest! Awatar świąteczny pingwin. Pyk. Pięknie. Zobaczmy sobie w takim razie, jak to wygląda. Awatar A to jest ta ramka nowa. A awatar nowy. No ja mam więcej nowych. Właśnie. I to jest przy okazji kolej na to, co sobie kupiłem. To są wszystkie moje awatary, które sobie obecnie y, kupiłem. Obecnie używam tego byka, tego, tego dziwnego. O, tutaj jeszcze są awatarki, które sobie nakupowałem za niebieskie, za żółte żetony. Pyk. No ale ten specjalny to jest tutaj. Tak, to jest z poprzedniego wydarzenia. Świąteczne życzenie z misji. Czy z uczestnik? Tak, to jest z tego, z, z, z konkursu piękności, a tu mamy pięknie z tej sceny zadań. No i tak to wygląda. No i pozostał jeszcze mi do zarejestrowania pięknie ten pingwin. On się rejestruje dwie godziny, jest to pięknie niebieska szczotka, sześć ścieżek zasięgu, trzydzieści punktów dekoracji, czyli bardzo dobra dekoracja do, mm, do stawiania przy ścieżkach, do punktacji tych ścieżek. No i dostaniemy cztery punkty do galerii, piętnaście zielonych żetonów po zarejestrowaniu i fajnie. A ze względu na to, że jest to niebieska szczotka, to ja sobie to... O, sobie tak ustawię i sobie to przestawię oczywiście tutaj na koniec. Do dekoracji niebieski szczotek. Tu wszyscy, wszędzie na końcu, tutaj u mnie na farmie są same małe, małe, małe niebieskie szczotki, bo podstawy mam pochowane, więc jak nie ma już nawet tutaj niebieskich szczotek u mnie i owieczek też już nie ma do klikania, to na pewno jeszcze klikniecie w magazyn sobie u mnie e, też niebieskie szczotki, bo mam sporo podstaw, nie? Klienci jeszcze się robią, bo mam bonus dzisiaj w środę, mam bonus na klientów na trzy gwiazdki, tak więc robię jeszcze klientów na jedną gwiazdkę. Słyszałem, że przyleciał śmigłowiec, tak więc zrobię. No, ja sobie robię, tutaj produktów mam dużo na śmigłowca, tak więc nie, zazwyczaj mi się nie trafiają takie, których nie mam. No, tego też mam dużo, tak więc sobie zostawię, fajnie. No i teraz kwiatuszki. Fajnie by było zerknąć na film oczywiście, kto mi postawił, bo ja jeszcze się nie odwdzięczyłem, szczerze mówiąc. I przydałoby się odwdzięczyć oczywiście u Jadwigi. Z Caroline już się chyba wymieniałem. Przydałoby się odwdzięczyć dla Kopytkowo. I przydałoby się odwdzięczyć dla Siedlisko. A mam rzeczywiście jakieś kwiatuszki. No mam rzeczywiście książkę, dwa muszelkowe, niewykorzystane. I to sobie zerknę później na film i oddam te kwiatuszki, a tymczasem chciałbym pokrzyżować. No ale ciekawe, co z tą mega raflezją. To jest taki głupi kwiat, że jak skrzyżuję, to prawdopodobnie powstanie mega raflezja, ale przydałoby się spojrzeć w książkę na mega kwiatki Co ja tutaj potrzebuję w Mega Raflezji? Ile razy krzyżować jeszcze muszę? Ilość krzyżówek potrzebuję... osiemnaście razy w sumie muszę skrzyżować, żeby dostać trzecią gwiazdkę. A sprzedać muszę tylko sześć razy. No, czyli jednak krzyżować trzeba. Czyli jednak krzyżować trzeba. No dobra, to ryzykuję, ryzyk fizyk i krzyżuję mega raflezję z mega fiołkiem. Zobaczę, co z tego będzie. Sru tu, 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 tu. Będzie pewnie mega raflezja. O! No cóż. No trochę gorzej, że mega fiołek, no bo już nie skrzyżuję mega raflezji. Dobra. No i teraz powiedzmy, że skrzyżakuję ten mega lizakowy kwiatek od Caroline z mega fiołkiem, bo fiołek to jest taki lepszy, nie? No i oby tylko nie był mega fiołek. No trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Ja trzymam, ja trzymam kciuka jednego, bo drugi kciuk mam na myszce. Dobra, pyk, pyk. O! Niespodzianka! Mega raflezja, bardzo długo będzie dojrzewać, będzie się robić. No i coś tu teraz mi zostało. Czyli ciekawe, mega koryfanta z mega fiołkiem. Mega koryfantę z mega fiołkiem skrzyżuję. I żeby tylko nie był mega fiołek, bo już mam dość tych mega fiołków. Pyk! <laughs> Dobra, kolejna mega raflezja do krzyżowania. No cóż, no właśnie nawet, nawet wygodnie, bo jak skrzyżuję dwie mega raflezje, to mi zostanie jedna mega raflezja, kolejna do krzyżowania. Kciuka już mogę przestać trzymać. No i co tutaj jeszcze? Mm, fajnie by było na przykład tą książeczkę sobie rzucić na fiołeczka. A więc tu, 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 tu. No, super fiołek. Może być, może być, może być, może być. Dobra. Tutaj mamy dwa super kwiatki i tu mam dwa super kwiatki. Czyli powiedzmy, że super lizakowy na super słonecznik. Tu, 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 tu. Mega słonecznik. Nie wiem nawet, czy, czy ja mam zarejestrowany mega, słonecz, mega słonecznik, ale w tej chwili tego... Znaczy mogę sprawdzić, wyszukując mega słonecznik w sumie. Galeria, kwiatuszki. Czekaj, czekaj, to się sprawdzi. Nie, no muszę wpisać w lupie, bo... Mm, albo za... O, tak wystarczy. Zarejestruj. Czy... Nie, wolę wpisać. Klawiaturę poproszę. Słon...
Słonecznik, super. Aha, mam zarejestrowany już. dwudziestego siódmego sierpnia zarejestrowałem, no to trudno. To już nie muszę. No i został mi ostatni super kwiatek kumpelski, który nie dojrzał jeszcze chyba. Tak, on jeszcze rośnie. Dobra. Ale mam tutaj jeszcze jakieś inne kwiatuszki już. Mega nie skrzyżuję, czyli sobie tutaj przestawię te mega tak po prostu na końcu, żeby był porządek. No ale mam jeszcze na przykład, nie wiem, su-, super... Yy, Skoryfanta, tak? Dojrzała. Super muchówką. Prawdopodobnie powstanie mega muchówka albo coś takiego, no bo muchówki mają jakieś takie pierwszeństwo. No wiedziałem, że mega. Mówi, mówiłem, mega muchówka. Bo muchówki to tak jakoś yy, mają pierwszeństwo jakby przy krzyżowaniu. No i zostały mi jeszcze kwiatuszki dwa, czyli tu pewnie będzie super muchówka, podejrzewam, z chryzantemą. Tak, mówię wam. Wiedziałem. Te muchówki to są wkurzające kwiatki. Dobra, no i teraz oczywiście sobie zrobię porządek, czyli sobie przestawię ten kwiatek tutaj, ten kwiatek tutaj i sobie coś kupię. No te muchówki to mnie wkurzają, bo ciągle muchówka, z muchówki muchówka powstaje. Dobra, nie będzie chryzantemka, fiołek i ze sklepu z owadzie, za owadzie monety sobie powiedzmy kupię, niech będzie słonecznik i koryfanta. Pięknie. I on jest tutaj na razie w nowych. Teraz już nie będzie w nowych, tylko tutaj trzeba poszukać. Mam rację? Tylko tak zajechałem trochę daleko. Tutaj gdzieś powinien być. Jest słonecznik. Pięknie. No i tak to tak. Teraz mogą dojrzewać. Do misji, kurczę, teraz nie będę miał kwiatków, kurde, wystarczająco. Dobra. No i fajnie. Tak to wygląda. No i zakończone. Tu oczywiście scenę zadań będę sobie jeszcze robił, bo fajnie by było po prostu te zwyczajnie te super konewki jeszcze sobie kupić. Fajnie by było ten fotel jeszcze sobie zdobyć. No i miałem jeszcze, właśnie, miałem jeszcze otworzyć te paczuszki, co z nich wypada, nie? Czyli po prostu przejść na samą górę, bo prawdopodobnie na samej górze. Pakiet świątecznych poszukiwań skarbów. Co z tego wypada? O! Pewnie losowe pakiety żetonów, no ale w tym przypadku dostałem piętnaście czystych biletów, nie?
Tak jakoś dziwnie. Nierówno. siedem i pół plus siedem i pół? piętnaście? Dzi-, dzi-, dziwnie, dziwnie, bo z dwóch pakietów nie może być siedem i pół. No nie rozumiem, ale dobra, okej. Mm. Sobie oczywiście wiadomo, puszczę czyste bileciki i będę kończył, bo jeszcze nie wykorzystałem dzisiaj wszystkich czystych biletów. Fajnie, super i oczywiście dziękuję za oglądanie. Jak filmik standardowo się podobał, to zostaw łapeczkę pod filmem. Jak jesteś nowym widzem, to zostaw subskrypcję i oglądaj mnie w przyszłości. I trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tu, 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 cześć, na razie, pa pa.